Siemano, mam nadzieję, że mnie słychać i widać, wszystko jest git. Robiłem promowanko dziś, tak jak i wczoraj. Hasło będzie promo, promo. Piszcie promo na czacie, jak chcecie wygrać. Hasło promo możecie pisać. Promo. No i Milantanna będzie brał udział w giveawayu. Musisz mieć subskrypcję na kanale, lajka oraz dobrze się bawić oczywiście i jedno, pro, jedno promo na jeden live jest zasada. Poczekamy, aż więcej osób będzie, to zaczniemy losować. Powiadomienia jakieś, a to jakieś live'y. Promo piszcie na czacie, jeżeli ktoś jest oprócz Milantanny, to pisz na czacie promo, jeżeli chcesz dostać promo. Takie są warunki tego giveawaya. Milantanna, chyba sobie trochę poczekasz, powiem ci. Ale warto czekać na promo. Opłacalne to jest, wiesz, Milantanna. Um. Animację damy na gdzieś koło trzydziestu pięciu sekund. Myślę, że to będzie optymalny czas giveawaya.
Jak Milontan, jak możesz, to udostępnij tego streama. Z góry dziękuję. Żeby dotarć do większej ilości osób. U. Skrzynka z C S G O, animacja oczywiście. Te kamelany to, to nie zwracajcie.